Kiedy Kurt przypadkiem słyszy, jak jego najlepszy przyjaciel przechwała się romansem z jego żoną, jego świat w jednej chwili rozpada się na kawałki. Napędzany gniewem i złamanym sercem, wyrusza z chłodną precyzją na drogę, by ujawnić ich zdradę i odzyskać wszystko, co mu odebrali: zaufanie, dom i godność. Ale w miarę jak jego metodyczna zemsta się rozwija, emocjonalne koszty zaczynają narastać. Kiedy w końcu konfrontuje się ze swoją żoną Jenną, konsekwencje okazują się znacznie mroczniejsze, niż się spodziewał. To, co zaczęło się jako poszukiwanie sprawiedliwości, przeradza się w tragiczną konfrontację, zmuszając Kurta do zmierzenia się z granicami zemsty i kruchością miłości. To opowieść o zdradzie, zemście i nieoczekiwanych konsekwencjach rozplątania życia zbudowanego na kłamstwach. Dom był cichy, niemal nienaturalnie cichy, kiedy wjechałem na podjazd. Nie było słychać typowego szumu telewizora w salonie, ani cichego głosu Jenny rozmawiającej przez telefon. Panowała atmosfera ciszy przed burzą, choć sam nie wiedziałem, czy to ja jestem tą burzą, czy tylko człowiekiem, który stanął na jej drodze. Kolacja dawno minęła. Naczynia wciąż stały nietknięte w zlewie, a w powietrzu unosił się słaby zapach czosnku. Jenny siedziała w salonie, przewijając coś na telefonie, jej twarz była oświetlona światłem ekranu. Nie podniosła wzroku, kiedy wszedłem. Spóźniłeś się, powiedziała mimochodem, nie odrywając wzroku od telefonu. Jej ton nie był ani oskarżycielski, ani serdeczny, po prostu stwierdzał fakt. Przedłużyło się w pracy, odpowiedziałem spokojnym głosem, choć w środku wszystko się we mnie gotowało od ciężaru rozmowy, którą podsłuchałem w barze. Te słowa wciąż brzmiały mi w uszach, głośne, bezlitosne. Nie byłem jeszcze gotów jej skonfrontować. Potrzebowałem dowodu, zimnego, niepodważalnego dowodu. Zamruczała w odpowiedzi, znów skupiając uwagę na telefonie. Stałem przez chwilę, patrząc na nią. Kobieta, którą poślubiłem, wciąż tam była, ale coś w niej wydawało się odległe. Albo może to ja stałem się obcy w naszym wspólnym życiu. Na górze zamknąłem drzwi do sypialni i usiadłem na brzegu łóżka. Mój umysł był w wirze. Rozmowa między George'em a jego znajomym odtwarzała się w mojej głowie w nieskończonej pętli. Jego śmiech, jego swobodny ton, kiedy mówił o mojej żonie jako wspólnym sekrecie, to mnie rozdzierało. Jak długo to trwało? Jak mogłem tego nie zauważyć? Jenny i ja byliśmy małżeństwem od 14 lat. Myślałem, że ją znam, jej nawyki, drobne dziwactwa, sposób, w jaki jej usta unosiły się, kiedy miała zamiar rzucić żart. Ufałem jej bezgranicznie, nigdy nie kwestionowałem późnych powrotów ani drobnych zmian w zachowaniu. Teraz to zaufanie wydawało się okrutnym żartem.
Nie zmrużyłem tej nocy oka. Gdy Jenny w końcu przyszła do łóżka, udałem, że śpię, oddychając wolno i miarowo. Nie pocałowała mnie na dobranoc ani nie zatrzymała się przy mnie. Po prostu wsunęła się pod kołdrę, odwrócona plecami i w kilka minut jej oddech się wyrównał. W ciemności wpatrywałem się w sufit, obmyślając plan. Konfrontacja bez dowodów byłaby bezcelowa. Zaprzeczyłaby, przekręciła prawdę, sprawiła, że poczułbym się jak wariat. Nie, musiałem być mądrzejszy. Następnego ranka, kiedy Jenny była pod prysznicem, sięgnąłem po jej telefon z szafki nocnej. Ręce mi drżały, gdy go odblokowywałem. Kod wciąż był ten sam, data urodzenia naszej córki. Część mnie chciała wierzyć, że niczego nie znajdę, że George kłamał, ale gdzieś głęboko już znałem prawdę. Jej wiadomości były czyste, aż za czyste. Nie było żadnych kompromitujących SMS-ów, żadnych ukrytych aplikacji czy tajnych rozmów. Przejrzałem jej maile, znów nic podejrzanego. Przez chwilę poczułem ulgę. Może się myliłem. Może George po prostu zgrywał się przed kolegą. A potem znalazłem zdjęcia. Między fotografiami naszej córki podczas szkolnego przedstawienia i zdjęciem z rodzinnego grilla znajdowała się fotografia Jenny i George'a. Stali blisko siebie, zbyt blisko, ich twarze promieniały uśmiechami przeznaczonymi wyłącznie dla siebie. Jego dłoń spoczywała na jej talii, gest tak swobodny, że aż krzyczał o zażyłości. Żołądek mi się przewrócił. To nie był jawny dowód, ale wystarczający, by moje ręce zaczęły drżeć. Szybko odłożyłem telefon na miejsce i wyszedłem z pokoju, zanim Jenny skończyła prysznic. Nie miałem apetytu, ale zmusiłem się, by zjeść śniadanie, udając, że wszystko jest normalnie. Dzień się dłużył, każda chwila była cięższa od poprzedniej. Nie mogłem się skupić w pracy. Obraz Jenny i George'a nawiedzał mnie, był okrutnym przypomnieniem o tym, jak moje życie się rozsypuje. Kiedy wróciłem do domu, decyzja była już podjęta. Tego wieczoru zainstalowałem aplikację śledzącą na jej telefonie. Zsynchronizowałem ją ze swoim, działającym cicho w tle. Jenny nie miała pojęcia. Pocałowała mnie w policzek przed snem, jej uśmiech był jasny i beztroski, jakby nic się nie zmieniło. Nie zmrużyłem oka, mój umysł był pełen spekulacji. Aplikacja pokaże, gdzie chodzi, z kim się widuje. Czułem, że naruszam jej prywatność, ale usprawiedliwiłem to sobie. Potrzebowałem prawdy. Nie mogłem żyć z tym gryzącym mnie niepokojem. Przez kilka dni nie działo się nic. Aplikacja pokazywała jej zwykłą rutynę, praca, sklep spożywczy, odbieranie naszej córki ze szkoły. Znów zacząłem wątpić w siebie.
Może rzeczywiście się myliłem. Może George kłamał. Zdjęcie wciąż tkwiło w mojej głowie, ale bez dalszych dowodów łatwo było podważyć jego znaczenie. Aż nadszedł czwartek po południu, gdy aplikacja zasygnalizowała lokalizację, która nie pasowała do codziennego schematu. Motel na obrzeżach miasta. Samochód Jenny był tam zaparkowany przez ponad godzinę. Żołądek mi się ścisnął, gdy patrzyłem na ekran, prawda w końcu była jasna i niepodważalna. Wyszedłem z pracy wcześniej, serce waliło mi w piersi, gdy jechałem w stronę motelu. Jej samochód tam był, zaparkowany obok znajomej ciężarówki, George'a. Siedziałem w aucie, ściskając kierownicę tak mocno, że zbielały mi kłykcie. Zdrada była realna, namacalna, patrzyła mi prosto w twarz. Gdy wyszli na zewnątrz, czas jakby zwolnił. Śmiech Jenny unosił się w powietrzu, lekki i beztroski. George otworzył jej drzwi, jego dłoń musnęła jej dłoń w sposób zbyt intymny. Pochyliła się, pocałowała go w policzek, uśmiechnęła się, gdy coś szepnął jej do ucha. Nie pojechałem za nią, kiedy odjechała. Nie musiałem. Prawda już stała przede mną, zimna i nieubłagana. Siedziałem tam, jakby czas się zatrzymał, myśli wirowały w głowie pełnej gniewu, smutku i desperackiej potrzeby zemsty. Kiedy w końcu uruchomiłem silnik i wróciłem do domu, miałem już plan. Jenny i George myśleli, że są sprytni, że mogą to przede mną ukrywać. Ale nie byłem tym nieświadomym mężem, za jakiego mnie uważali. Sprawię, że pożałują tego. Każdej pojedynczej sekundy. W chwili, gdy tego wieczoru wszedłem do domu, wszystko wydawało się inne. To nie Jenny, która jak zwykle przywitała mnie obojętnym uśmiechem, ani cichy dźwięk telewizora w tle, to ja. Ciężar tego, co widziałem, co już wiedziałem, przykleił się do mnie jak druga skóra. Długi dzień? Zapytała mimochodem, zerkając z nad telefonu. Tak, odpowiedziałem, zachowując neutralny ton. Jestem po prostu zmęczony. Kiwnęła głową, znów skupiając się na ekranie. Stałem jeszcze przez chwilę, patrząc na nią. Ile razy wracała z jednego z tych spotkań i udawała, że nic się nie stało? Ile uśmiechów było kłamstwem? Żołądek mi się ściskał, ale twarz pozostała niewzruszona. Musiałem tak grać. Tej nocy, gdy Jenny spała obok mnie, wpatrywałem się w sufit, myśli pędziły bez końca. Spotkanie w motelu potwierdziło moje najgorsze obawy, ale to nie wystarczyło. Nie na to, co planowałem. Potrzebowałem więcej niż tylko dowodu zdrady, musiałem rozbić życie, które ona i George zbudowali tak beztrosko na zgliszczach mojego zaufania. Następnego ranka Jenny pocałowała mnie na pożegnanie przed wyjściem do pracy. Dotyk jej ust na moim policzku sprawił, że skóra mnie zapiekła, ale wymusiłem uśmiech. Miałem robotę do wykonania.
Zacząłem od finansów. Przez lata z Jenną stworzyliśmy sobie wygodne życie. Nasze oszczędności były solidne, inwestycje stabilne. Ale wszystko było wspólne, połączone. To miało się zmienić. Skontaktowałem się z bankiem i po cichu otworzyłem nowe konto tylko na swoje nazwisko. Krok po kroku zacząłem przelewać środki, ostrożnie, by nie wzbudzić podejrzeń. Jenna nie zauważyła, była zajęta czymś innym, co tylko działało na moją korzyść. Następnie zadzwoniłem do prawnika. Spotkanie było dyskretne, zaplanowane w czasie przerwy na lunch. Przedstawiłem wszystko: romans, aplikację śledzącą, motel. Prawniczka, bystra kobieta o imieniu Hanna, słuchała uważnie, twarz miała nieczytelną. Robisz to, co trzeba, powiedziała, kiedy skończyłem. Zbierz jak najwięcej dowodów. Sądy nie patrzą przychylnie na zdradę, zwłaszcza tak jawną. Jeśli rozegrasz to mądrze, wyjdziesz z tego z przewagą. Nie tylko o przewagę mi chodzi, odpowiedziałem. Chcę, żeby tego żałowali. Usta Hanna lekko się uniosły w znajomym uśmiechu. Z tym też możemy pracować. Dni zlewały się w jedno, gdy realizowałem swój plan. Każda rozmowa z Jenną była przedstawieniem, każdy uśmiech i śmiech odegrany. Śledziłem jej ruchy, notowałem każdą wizytę w motelu, każde kłamstwo, którym tłumaczyła nieobecność. Była ostrożna, ale niewystarczająco. Obserwowałem też Georgia. Wciąż pracował w moim salonie samochodowym, rzucając swoje zwyczajowe żarty i zachowując się tak, jakby nic się nie zmieniło. Widok go przyprawiał mnie o szał, ale zachowałem spokój. Myślał, że uszło mu to na sucho, że jestem ślepy. Niech tak myśli. Pewnego popołudnia pojechałem za Jenną do motelu. Zaparkowałem kilka miejsc dalej, patrząc, jak razem z George M. znikają w środku. Sama myśl o tym, co tam robili, przyprawiała mnie o mdłości, ale zmusiłem się, by zostać. Jeśli chciałem, żeby wszystko zakończyło się zgodnie z planem, musiałem być skrupulatny. Godzinę później wyszli, śmiejąc się i przytulając do siebie. George ją pocałował, jego ręka spoczęła zaborczo na jej plecach. Uśmiechnęła się, jej twarz promieniała szczęściem, którego nie widziałem od lat. Patrzyłem na obcą kobietę, kogoś, kogo nie znałem i nie rozpoznawałem. Zrobiłem zdjęcia z samochodu, ręce miałem stabilne mimo burzy, jaka we mnie szalała. Te zdjęcia miały być moją bronią, niepodważalnym dowodem ich zdrady. Chciałem ich wtedy skonfrontować, krzyczeć, rzucać oskarżenia, zmusić ich, by poczuli mój ból. Ale się powstrzymałem. To jeszcze nie był czas.
W domu przejrzałem zdjęcia, każde z nich nowa rana. Uśmiech Jenny, dotyk George'a był jak sztylety, każdy wbijał się głębiej. Ale jednocześnie dawały mi siłę, utwierdzały mnie w determinacji. To już nie była tylko zemsta. To była walka o kontrolę, o odzyskanie tego, co mi odebrano. Kolejnym krokiem był dom. Mieliśmy go na współwłasność, wspólna inwestycja, na którą ciężko pracowaliśmy. Nie mogłem go po prostu przejąć, ale mogłem dopilnować, by Jenny nie odniosła z niego żadnych korzyści. Skontaktowałem się z firmą hipoteczną, by zapytać o opcję refinansowania. Jeśli dobrze rozegram karty, mogę zabezpieczyć dom na siebie, nie zostawiając jej nic. Przez cały ten czas podtrzymywałem pozory. Jenny nadal niczego się nie domyślała, wciąż uśmiechała się i rozmawiała ze mną tak, jakby wszystko było w porządku. Nie zauważyła znikających pieniędzy, drobnych zmian w moim zachowaniu. A może zauważyła, ale jej to nie obchodziło. Tak czy inaczej, to grało na moją korzyść. A potem nadszedł wieczór, który wszystko zmienił. Jenny powiedziała mi, że będzie pracować do późna, znane mi już doskonale kłamstwo, które od dawna nie miało żadnej mocy. Skinąłem głową, udając, że jej wierzę, i czekałem, aż wyjdzie. Gdy tylko opuściła dom, sięgnąłem po telefon. Lokalizator wskazywał, że rzeczywiście była w motelu. Pojechałem tam, umysł pełen wszystkiego, co chciałem powiedzieć, wszystkiego, co chciałem zrobić. Kiedy dotarłem na miejsce, zaparkowałem w bezpiecznej odległości i czekałem. Minęła godzina, potem kolejna. W końcu wyszli, ich śmiech niósł się po wieczornym powietrzu. George znów ją pocałował, jego ręka zatrzymała się na jej talii. Serce mi się ścisnęło, ale pozostałem w cieniu, niezauważony. Poszedłem za George'em do jego ciężarówki, zachowując dystans. Gdy odjechał, nie ruszyłem za nim. Zamiast tego skierowałem się do recepcji motelu i poprosiłem o rozmowę z kierownikiem. Nie trzeba było wiele, niewielka łapówka i obietnica dyskrecji wystarczyły. Kierownik wręczył mi rejestr gości oraz kopię rachunku. Na obu widniało nazwisko George'a. Kiedy wróciłem do domu, było już późno. Jenny spała już w łóżku, jej oddech był spokojny i równy. Stałem w progu, patrzyłem na nią i nie czułem nic. Ani miłości, ani złości, ani smutku. Tylko pustkę. To był początek końca. Miałem wszystkie potrzebne dowody, amunicję, by zniszczyć wszystko, co ona i George zbudowali. Teraz to była tylko kwestia czasu. Poranek nadszedł z cichą intensywnością, z tym rodzajem spokoju, który skrywa burzę czającą się tuż pod powierzchnią.
Jenny krzątała się po kuchni jak co dzień, popijała kawę i przewijała coś na telefonie, całkowicie nieświadoma pułapki, która zaciskała się wokół niej. Obserwowałem ją z drugiego końca pokoju, maskując wściekłość sztucznym spokojem. Dziś jesteś jakiś cichy, zauważyła, zerkając z nad telefonu. Jej ton był swobodny, ale spojrzenie zatrzymało się na mnie o ułamek sekundy za długo, jakby przeczuwała, że coś jest nie tak. Po prostu zmęczony, odpowiedziałem, uśmiechając się blado. Źle spałem. Kiwnęła głową, niezbyt zainteresowana, i wróciła do przeglądania ekranu. To było kłamstwo, na którym oboje się opieraliśmy, moje bezsenne noce nie były niczym nowym, ale tym razem to nie stres czy praca trzymały mnie na nogach. To był plan. Każdy starannie zaplanowany krok, który miał rozmontować życie, jakie tak starannie zbudowała na fundamencie zdrady. Pierwszym celem był George. Wcześnie rano pojawiłem się w salonie samochodowym, żołądek ściskał mi się ze stresu, gdy parkowałem auto i wchodziłem do środka. Widok George'a opierającego się nonszalancko o jeden z samochodów, śmiejącego się z klientem, wywołał we mnie świeżą falę gniewu. Wyglądał na zadowolonego, pewnego siebie. Myśl, że śmieje się ze mnie, drwi za moimi plecami, doprowadzała mnie do furii. Zawołałem go do biura pod pretekstem omówienia spraw biznesowych. Poszedł za mną, swobodny, nie przejmujący się niczym, jak człowiek, który od miesięcy, a może i lat, sypiał z żoną swojego najlepszego przyjaciela. Co jest, szefie? Zapytał, opadając ciężko na krzesło po drugiej stronie biurka. Zarzucił jedną nogę na drugą, całkowicie wyłużowany. Przez chwilę nic nie mówiłem, po prostu patrzyłem na jego twarz. Nie drgnął nawet o milimetr, nie okazał cienia poczucia winy. To tylko spotęgowało satysfakcję z tego, co zamierzałem zrobić. Myślę o restrukturyzacji salonu, powiedziałem w końcu, ton miałem wyważony. Ograniczamy współpracę z podwykonawcami, więcej rzeczy robimy wewnętrznie. George zmarszczył brwi, pierwszy ślad niepokoju pojawił się na jego twarzy. Restrukturyzacja? Co to oznacza dla mnie? Skrzyżowałem dłonie na blacie, pochylając się lekko do przodu. Oznacza to, że nie będziemy już potrzebować twoich usług. Jego noga zsunęła się na podłogę, sylwetka zesztywniała. Zwolnisz mnie? Nie mrugnąłem. Zwalniam cię. Zaśmiał się, dźwięk był sztuczny i gorzki. To przez te żarty? Wiem, że czasem rzucam coś o Polakach, ale... Nie chodzi o żarty, przerwałem ostro. Chodzi o zaufanie, George. A ty je złamałeś. Kolor odpłynął mu z twarzy, usta otwierały się i zamykały jak u ryby wyrzuconej na brzeg. Przez chwilę widziałem w jego oczach panikę, ale szybko się pozbierał, maskując ją oburzeniem. O czym ty mówisz? Wycedził. Przesunąłem zdjęcia przez biurko. Były ziarniste, zrobione z dystansu, ale nie dało się pomylić tego, co przedstawiały.
Jenny i George pod motelem, ich twarze rozświetlone intymnością i zażyłością. Jego dłoń na jej talii, jej uśmiech skierowany tylko do niego. Twarz George'a oblała się purpurą. Otworzył usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Po raz pierwszy człowiek, który zawsze miał ciętą ripostę, był milczący. Już tu nie pracujesz, powiedziałem chłodno. I jeśli jeszcze raz postawisz stopę na tym terenie, każdy dowie się, jakim naprawdę jesteś człowiekiem. Przez chwilę siedział nieruchomo, jego wzrok błądził między mną a zdjęciami. W końcu wymamrotał przekleństwo, podniósł się z krzesła i wyszedł z biura, trzaskając drzwiami. Patrzyłem, jak odchodzi, a jego obecność znika z mojego życia. To było moje pierwsze zwycięstwo, małe, ale satysfakcjonujące. Reszta dnia minęła jak we mgle. Zostałem dłużej w pracy, zanurzając się w papierach, unikając pustego domu, który na mnie czekał. Kiedy w końcu wróciłem, Jenny siedziała w salonie, z podkulonymi nogami, oglądając telewizję. Uśmiechnęła się do mnie, jej twarz była obrazem niewinności. Spóźniłeś się, powiedziała. Wszystko w porządku? Tylko dużo pracy, odpowiedziałem lekko. Idę pod prysznic. W łazience odkręciłem wodę tak gorącą, jak tylko mogłem znieść, pozwalając, by spływała po mnie, starając się uspokoić myśli. Konfrontacja z George M. była oczyszczająca, ale to był dopiero początek. Najtrudniejsza część wciąż była przede mną. Gdy wyszedłem, Jenny już leżała w łóżku, ekran telefonu rzucał na jej twarz słabe światło. Stałem przez chwilę, obserwując ją, jej wyraz był miękki, bezbronny. Przez ułamek sekundy poczułem smutek, wspomnienie kobiety, którą kiedyś kochałem. Ale uczucie szybko minęło, zastąpione zdecydowaniem. Następnego ranka umówiłem się na wizytę w banku. Przelewy na nowe konto były już zakończone, ale musiałem dopilnować, by wszystko było zabezpieczone. Siedziałem naprzeciwko doradcy, serce waliło mi w piersi, gdy podpisywałem dokumenty zapewniające moją finansową niezależność. Jenny nigdy nie zobaczy nawet grosza z pieniędzy, które wspólnie odkładaliśmy. To był zimny krok, ale konieczny. Wieczorem Jenny ponownie oznajmiła, że będzie pracować do późna. Skinąłem głową, udając obojętność, ale zaraz po jej wyjściu sięgnąłem po telefon. Lokalizator pokazywał, że znów jechała do motelu, ten sam schemat, co zawsze. Patrzyłem na ekran, znajomy gniew wracał, ale tym razem towarzyszyło mu inne uczucie, ostateczność. Pojechałem do motelu, zaparkowałem w bezpiecznej odległości, by nie zostać zauważonym. Tym razem nie siedziałem tylko w aucie. Poszedłem do recepcji i poprosiłem o kierownika. Wsunąłem mu trochę gotówki w zamian za dostęp do nagrań z kamer. Wahał się, ale w końcu zgodził i zaprowadził mnie do małego pomieszczenia z monitorami.
Tam, powiedziałem, wskazując odpowiedni moment na nagraniu. Ziarnisty obraz pokazywał Jennę i George'a wchodzących razem do pokoju, ich dłonie muskały się, gdy szli obok siebie. Serce mi się ścisnęło, ale zmusiłem się do skupienia. Gdy wyszli po godzinie, kamera uchwyciła ich śmiech, ich twarze rozświetlone radością, której nie widziałem od lat. Miałem wszystko, czego potrzebowałem. Kiedy wróciłem do domu, Jenny już spała. Stałem w progu, dowody w kieszeni i złożyłem sobie cichą obietnicę, jutro to się skończy. Następny poranek nadszedł szary i ciężki, jakby odbijał burzę, którą nosiłem w sobie. Jenny już krzątała się po kuchni, jakby to był zwyczajny dzień. Mruczała pod nosem jakąś melodię, nalewając sobie kawy, jej beztroska była jednocześnie rozdzierająca i oburzająca. Ale to nie był zwykły dzień. To był koniec wszystkiego. Usiadłem przy stole, a na kolanach miałem kopertę zawierającą zdjęcia i rachunki z motelu. Moje palce muskały krawędź papieru, którego ciężar był o wiele większy, niż mogłoby się wydawać. To nie miała być zwykła konfrontacja. To była egzekucja. Naszego małżeństwa, naszego wspólnego życia, złudzenia, którego trzymałem się zbyt długo. Dzień dobry, powiedziała, stawiając przede mną filiżankę kawy. Uśmiechnęła się tym samym łatwym, ciepłym uśmiechem, który kiedyś był moim domem. Teraz był pusty, maską skrywającą kogoś obcego. Dzień dobry, odpowiedziałem neutralnym tonem. Usiadła naprzeciwko, telefon w dłoni, bezwiednie scrollując. Obserwowałem ją przez chwilę, badając rysy jej twarzy, sposób, w jaki włosy opadały jej na ramię. Uderzyło mnie, jak bardzo ją kochałem. Jak bardzo nadal chciałem ją kochać, mimo wszystko. Ale miłość już nie wystarczała. Jenny, powiedziałem, mój głos przeciął ciszę. Spojrzała na mnie, zaskoczona tonem. Co się stało? Zapytała z marsową miną. Położyłem kopertę na stole i przesunąłem ją w jej stronę. Otwórz to. Zdziwienie narastało, gdy sięgnęła po kopertę, jej palce lekko drżały. Wyciągnęła zawartość, zdjęcia, peregani, prawdę wyłożoną czarno na białym. Twarz jej zbladła, usta się rozchyliły, gdy przewracała kolejne strony dowodów. Co to jest? Wyszeptała, choć odpowiedź była oczywista. To ty, powiedziałem po prostu. Ty i George. W motelu. Raz za razem. Spojrzała na mnie, łzy napływały jej do oczu. Ja mogę to wytłumaczyć. Nie, przerwałem, głos miałem lodowaty. Nie obrażaj mnie wymówkami. Wiem wszystko. Wpatrywała się we mnie, łzy spływały po jej policzkach, ręce kurczowo ściskały zdjęcia, jakby mogły ją ochronić przed ciężarem tego, co zrobiła. Kurt, przepraszam. Ja nie chciałam.
Nie chciałaś czego? Okłamywać mnie? Zdradzać mnie? Zniszczyć nasze małżeństwo? Mój głos podniósł się, gniew, który tłumiłem przez tygodnie, w końcu się uwolnił. Nie chciałaś przez lata robić ze mnie głupca? Szlochała, dźwięk był surowy i dziki, ale tylko po moją złość. Miałaś wybór, Jenny. Za każdym razem miałaś wybór. I to jest to, co wybrałaś. Przez chwilę w kuchni panowała cisza, przerywana jedynie jej szlochem. W końcu wstała gwałtownie, krzesło zaskrzypiało po podłodze. Wyprowadzę się, wydusiła. Spakuję się i odejdę. Ja? Nie fatyguj się, przerwałem chłodno. Już wszystko załatwiłem. Konta, dom, wszystko. Nic ci tu nie zostało. Jej oczy rozszerzyły się, twarz złożyła się pod ciężarem moich słów. Otworzyła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. W końcu skinęła głową, ramiona jej opadły w geście całkowitej rezygnacji. Zasłużyłam na to, szepnęła. Tak, powiedziałem, słowo było ciężkie i ostateczne. Odwróciła się i wyszła z kuchni, jej kroki odbijały się echem po schodach. Siedziałem długo, wpatrując się w zdjęcia, które zostawiła na stole. Gniew wciąż we mnie był, ale pod nim czaiła się pustka, której nie mogłem zignorować. Minęła godzina, zanim zorientowałem się, jak cicho zrobiło się w domu. Zbyt cicho. Wstałem, z niepokojem ściskającym żołądek, i ruszyłem na górę. Drzwi do sypialni były uchylone, delikatnie popchnąłem je dłonią. Jenny siedziała na łóżku, z butelką tabletek w dłoni. Jej twarz była zalana łzami, oczy czerwone i opuchnięte. Widok ten mnie sparaliżował. Co ty robisz? Zapytałem ostrzej, niż zamierzałem. Spojrzała na mnie, w jej oczach mieszały się smutek i rezygnacja. Nie wiem, jak to naprawić, powiedziała cicho. Nie wiem, jak naprawić siebie. Poczułem, jak serce podchodzi mi do gardła. Jenny, odłóż to. Możemy? Możemy? Przerwała mi, głos jej drżał. Ty mnie nienawidzisz. Ja nienawidzę samej siebie. Co nam zostało, Kurt? Zrobiłem krok w jej stronę, wyciągając ręce. Możemy to rozwiązać. Nie musimy. Pokręciła głową, na jej twarzy pojawił się słaby, smutny uśmiech. Już wszystko zniszczyłam. Zanim zdążyłem do niej podejść, odchyliła głowę do tyłu i przełknęła garść tabletek. Serce mi stanęło, rzuciłem się do przodu, wyrwałem jej butelkę z ręki.
Jenny, nie. Krzyknąłem, mój głos się załamał. Spojrzała na mnie, łzy płynęły jej po policzkach. Przepraszam, wyszeptała, po czym osunęła się w moje ramiona. Następne chwile były zamazane. Zadzwoniłem po pogotowie, ręce mi drżały, gdy starałem się utrzymać ją przytomną. Ratownicy przyjechali szybko, ich głosy były stanowcze, gdy walczyli o jej życie. Pojechałem z nimi do szpitala, a wszystko zaczęło walić się na mnie jak lawina. Kilka godzin później wyszedł lekarz. Miał poważny wyraz twarzy. Jej stan jest stabilny, powiedział, ale ulga była krótkotrwała. To będzie długa droga. Kiwnąłem głową, niezdolny do wypowiedzenia choćby słowa. Gniew, zdrada, skrupulatnie zaplanowana zemsta, wszystko wydawało się teraz takie małe, takie bez znaczenia. W ciszy szpitalnego pokoju usiadłem przy jej łóżku, obserwując jej blade, kruche ciało. Poruszyła się delikatnie, powieki lekko zadrgały. Po chwili spojrzała na mnie, w jej oczach było cierpienie i żal. Przepraszam, wyszeptała ponownie, ledwo słyszalnie. Sięgnąłem po jej dłoń, ująłem ją mocno. Ja też, odpowiedziałem. I w tej chwili, otoczony ciężarem naszych wspólnych porażek, zrozumiałem, że w zemście nie ma zwycięstwa. Jest tylko strata.